Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Horizon Zero Dawn. Zostaw oczywiście kciuka. A jak jesteś nowy, nie zapomnij, żeby subskrybować kanału. Zajrzyj też do linków w opisie, a ja już sobie powoli zmierzam do kolejnego questa pobocznego. Fatalne dziedzictwo. Idziemy do posiadłości rodziny Ranamana. Zobaczymy, co nas tam czeka. W okolicy już w sumie kilka razy byliśmy, bo jest to na południe od tego wielkiego miasta tutaj o południka. Tutaj dokładnie w tym miejscu. A tutaj po prawej na dole już robiliśmy parę questów. I zobaczymy, co tutaj będziemy mieli w tej posiadłości do zrobienia. Tutaj ładna rzeź była, z tego co widać po drodze.
To musi być posiadłość rodziny Ranamana.
Zabij maszynę, ok. Mamy tu, mamy tu. No nic więcej tu nie widzę. A nie, przepraszam, jeszcze jest ten. Jak on przeżył?
To nie było ostrzeżenie. Zastanawia mnie, czemu maszyny tak po prostu zaatakowały.
Okej. Zaraz się pewnie dowiemy. Tylko najpierw przeszukajmy tę maszynę.
Klucz. Ciekawe, co otwiera.
Pewnie to. Jestem, czekaj chwilę, bo tu jakaś skrzynka jest.
Dziękuję. Nie wierzyłam, że ktoś mnie uratuje. Chyba tylko ja żyję.
Możliwe.
Co się stało, kiedy maszyny zaatakowały?
Były krzyki. Przybiegłam. Niszczyciel pruł straże jak papier. Ojciec wepchnął mnie do spiżarni.
Słyszałam, jak zabił czujkę. Potem huk działa niszczyciela i cisza. Chciałam się wydostać, ale zamknął drzwi.
Ocalił ci życie.
I już mu za to nie podziękuję.
Czy wiesz może, skąd przyszły maszyny? Albo czemu nagle zaatakowały?
Nieopodal naszej posiadłości znajdujemy mnóstwo maszyn. Dlatego ojciec najął więcej strażników. Ale to pierwszy taki atak. Nie mam pojęcia, skąd się wzięły.
Zostań tu, a ja się rozejrzę.
Dobrze. Muszę się pożegnać z ojcem.
Okej. Tam coś jeszcze wcześniej widziałem przy tej bramie.
Muszę tam wejść i to coś obejrzeć.
Dokładnie w tamtym miejscu. Mam klucz do warsztatu, więc nie powinno być to problemem. O, to może nie jest klucz do tego jednak. A, tu jest wejście, dobra. Okej.
To urządzenie wysyła sygnał. Może to on wabi maszyny. To powinno odciąć sygnał. Ktoś chciał zwabić maszyny, żeby wybić wszystkich mieszkańców.
Okej.
Znalazłam przynętę. Najwyraźniej ktoś specjalnie ją tam zostawił, żeby zwabić maszyny. Twój ojciec miał wrogów?
Ranaman, mój brat, zaczął od hazardu, potem kradł, szantażował, poprzysiągł zemstę, jak ojciec go wyrzucił.
Ranaman błagał, bym przyszła. Chciał pozbyć się maszyn, by przejąć posiadłość.
Nie może! To zdradliwy wąż.
Zrobić czego, siostro? Objąć schedy?
Dzieliliśmy kołyskę, morderco. Nie masz honoru?
O, chyba nie. Ale posiadłość już tak. Jak spotkasz w zaświatach ojca, powiedz mu, że dobrze się bawię. A co do ciebie, to urządzenie zaraz wezwie więcej maszyn. To łatwiejsze niż zabicie cię osobiście.
Nie! Nie! Nie!
PogChamp.
Już wiedzą, że tu jestem.
Mam nadzieję, że on też nie żyje, nie? Ten pajac. Przeszukajmy sobie jeszcze najpierw maszyny. Zanim pójdziemy z nią gadać. Nie wiem, gdzie go rzuciło. Ale mam nadzieję, że już nie wstanie.
Cieszę się, że są jeszcze ludzie tacy jak ty. Przeciwwaga dla gnit takich jak mój brat. Ojciec przez całe życie był hojnym człowiekiem. Chciałabym kontynuować tę tradycję. Weź to. Mam nadzieję, że ci to pomoże w podróży.
Dzięki. Skrzynia z nagrodami. Okej. Dobra. Punkty umiejętności na razie nie wskoczyły, ale level jeszcze troszkę brakuje. 6000 prawie expa. Dobra. Kolejny quest jest tam. Ale to jest główne. No właśnie. Abym wolał coś z poboczniaków zrobić. Albo pójść po prostu eksplorować. To na razie nie mam jak zrobić. Szukaj obozu banuków. Czy to nie jest przypadkiem quest, który jest tam po prawej na górze na maksa? Tak. Okej. A ten? Ten też jest tu. No dobra, no to na razie olewamy questy w takim razie. Jesteśmy w tej chwili tutaj. I wypadałoby, moi drodzy, porobić troszeczkę obszaru, nie? Zaczniemy sobie od tego obozowiska. Idziemy potem tutaj, tutaj, no i tu. Tylko że najprawdopodobniej... A nie, czekajcie, tu, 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 tu i tu. Tak będzie najlepiej. I stąd potem tu, tu i tu, i tu. I będziemy robili sobie jakby ten dolny obszar teraz mapy. Pozwiedzamy, zobaczymy, co tam się kryje. Na pewno tam jest jeden z takich bunkrów, gdzie się przejmuje Gdzie się przejmuje...
A to zaspokoi głód na pewien czas.
Jak to się nazywało? Bunkier Sigma, coś takiego? I dzięki temu, że to przejmujemy, to możemy potem otworzyć najprawdopodobniej ten bunkier ostateczny na 25 level, co jest. Sorry, lisie, ale potrzebuję z ciebie dostać w końcu.
Mam już za dużo.
No i niestety nie dostałem oczywiście. Dobra, to odkryte, no to idziemy do kolejnego. Nie chce mi się z nimi walczyć.
Widział mnie.
No i spoko. Czekajcie, czy ja w ogóle dobrze idę? Nie no, tu jest jakaś ścieżka na górę prowadząca. A tędy, dobra. Goń mnie, goń. O matka, tu jest ich jeszcze więcej, pokczamp. Siema. Ale te uciekają.
Teraz one polują na mnie.
Dobra. Teraz tutaj. Ja nie mam zamiaru z nimi walczyć, bo nie potrzebuję z nich żadnych surowców aktualnie. Po pierwsze, a po drugie... Po prostu tędy przechodzę, bo chcę sobie obszar poodkrywać. I to w sumie tyle. Fajnie by było też, jakbym w końcu wziął i... Kurde, jak tu wejść? Tu jest ścieżka, dobra. Ciekawe, co jest tam na górze. O, coś ciekawego. Jaszcząb. Ty, ale jak tam wejść w ogóle? Bo jak zejść, to wiem, ale jak wejść?
Zajmijcie się swoimi sprawami.
Kurde. Nie no. Tu jest jeszcze jakaś ścieżka. Ale tu też nie ma wejścia. A nie, dobra, tu jest wejście. Okej. W sumie spoko odkryć sobie to miejsce będzie.
Dzięki temu będę miał fajny widok.
Zrobię, co muszę.
Ten to od razu leciał. Giniesz dzisiaj? Okej. Zginęły.
Przydasz się.
Pytanie, co tu znajdziemy? Tak po prostu, tylko ognicho, nic więcej tu nie będzie? Nie, no jest jakaś skrzynka, okej. Dobra. No i tu było zejście. Pyk. Okej. I teraz mówiłem, że pójdę do tego ognicha, tak? Żeby tu wejść do bunkra. Do kotła. O, kocioł to było się właśnie nazywało. Bo tu mam cały ten teren zrobiony. Popatrzmy sobie tak po prostu, o, dotąd. Mamy ten teren zrobiony, no i tu będę musiał pójść później, nie? Ale to jest 15 level, więc spokojnie. Idę tu, potem do bunkra. Tutaj, tutaj, no i obozowisko bandytów. To ognicho. No i tak jakbym dół miał tutaj zrobiony, nie? I potem będę szedł tutaj na tą stronę. Ale to na spokojnie. Nie zaznaczyłem sobie oczywiście, bo jakby inaczej. A nie, zaznaczyłem. W tamtym kierunku. Dobra. No to lecimy. Oczywiście wchodząc do tamtego kocioła. Co to kurde było za zwierzę? Nękacz, okej. Czego nie mogę podnieść? Echownik, okej. To jest dlatego nie mogę tego podnieść, że mam pełno surowców? Tak, dlatego nie mogę tego podnieść. Tego mam w ciul i mógłbym wyrzucić, no najprawdopodobniej niczego. Więc na razie zostaje tak jak jest. Pokażę się później. Jakoś muszę przejść na skróty, ale z tego co widzę, no może być ciężko.
Chyba nie przejdę tędy. W żaden możliwy sposób. Muszę przejść tutaj dookoła. Dobra. Uuu. Nadymacz ognia. PogChamp. Ile expa dostałem za to? <laughs> Jakaś maszyna, która wybucha, napadła na bandytów albo bandyci na nią. I dzięki temu, że wysadziłem tą maszynę poprzez strzał w jej zbiornik, <laughs> zabiłem też tych bandytów. Nice.
Będę musiała coś zostawić.
Nice. Dobra, lecimy dalej. Właśnie, a może jestem w stanie coś wytworzyć? Mhm. Na pewno nie. To jest na rozrywacz. Nie, no chcę tu kurde do wyborowego łuku albo do tego, no ale oczywiście skóra, a królika jest potrzebna. Ej, to w sumie git. Ty. Królika to powinienem jakoś znaleźć. Najgorzej z tą ością tutaj. Mhm. To w sumie jest to, co tam było widać wcześniej. Czekajcie, ja to obszedłem już? Tak, dobra. Może akurat się uda. Niestety nie. Kocioł Ksi. O kurna. To tu będzie ciekawie. No dobra. O.
Zabójcy, co oni tu robią?
Uwaga! Padnij przed cieniem!
Nara. Tam gdzie skrzynia była.
Będę musiała coś zostawić.
Spokojnie. Już do wykopalisk. Do wykopalisk nawet dwa razy. Nawet trzy razy. Nawet cztery razy. Dobra, no na górę. Zróbmy kilka strzał i łazimy do góry. Okej, i kolejny kluczyk. No dobra. Jestem ewidentnie ty tutaj, tylko ewidentnie... A, dobra.
Nie ma mnie.
Level up. A wiecie, co oznacza ten level up?
Myślę, że posprzątałem, otwierają nowe pomieszczenie. Na słowo. Mam dość tego miejsca.
Wiecie, co to oznacza? Że w umiejętności mogę dać w chomika. I dzięki temu w surowcach pojawi mi się 20% więcej ekwipunku. Git. Tylko to nie zmienia faktu, że nadal nie mam tutaj do łuku możliwości wytworzenia strzału. Znaczy nie strzał, tylko większego jakby zasobnika na te strzały. Dobra, no to jest kocioł Ksi.
Kiedyś to był kocioł. Opanowany przez dzicz, a teraz przez wroga.
Kurwa.
Dam radę.
No nie pierdol, że tam jakiś schodek był i dlatego zszedł tak niżej ten chłop. No XD.
Gdzie cię poniosło?
Nie interesuj się. Nie to. No dobra, idziemy dalej. To pozbierane, no to wbijajmy tam.
Musiał być zawał. Spory.
Jak nie dostał? Jak ty możesz coś widzieć, jak ja nawet siebie w tym pierdolniku całym nie widzę? Ja pierdzielę, będziesz tak łaził lewo, prawo, typie? No. Ale ja nie uciekam. No robię se strzał. Ja pitole, nie. Nie widzisz, bo się schowałem, magia.
Robisz się ponury, wiesz? Potrzeba ci słońca.
Ty, to gościu nieżywy mówi, czy jak? Bo nie ogarnąłem.
W porządku.
Wciąż obserwujcie.
Co mają obserwować, jak po kolei giniecie wszyscy?
Widzieli mnie. No to jedziemy.
Kurwa, przestań się schylać, pajacu.
Mam ich tutaj!
Tak, że się przesunął, że już mnie straciłeś nawet z pola widzenia. Co? Kurna, czy oni mogą albo się ruszać tak, jak ja bym chciał, albo się nie ruszać wcale?
Powinnam była zabrać wózek.
No. Nie mogę użyć. Mam fulla tego. Dobra, no po prostu idę dalej, nie? Ile się, jak z tego robię, mam dwie, to zabiera 10? Zabiera. <laughs> XD, to nie będę tak robił.
Co to jest?
Nie no, dobra, no jebnę. Trzy strzały, kuźwa, na typa zużyłem. Idź do rdzenia kotła. Dobra, ale do rdzenia pójdziemy już sobie w kolejnym odcinku. Na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętaj oczywiście, żeby zostawić kciuka, suba na kanale z dzwoneczkiem oczywiście, jak jesteś nowy. Nie zapomnij też napisać komentarza, wbijaj oczywiście do linku w opisie Facebook, Instagram, Discord, TikTok, drugi kanał YouTube'owy. Wszystko tam znajdziesz, oczywiście reflink do gierki, jakbyś chciał kupić. A przy zakupie mnie oczywiście wspierasz. A na teraz to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć!